A oto przed wami, moi drodzy, nowy glitch XP. Wyspa dosyć podobna do tej, którą już wam prezentowałem jakiś czas temu. Generalnie nic trudnego tutaj nie trzeba robić. Tutaj sobie stworzymy podłogę, proszę bardzo, taką oto śmieszną. Spadłem, ok, czyli źle to zrobiłem. Idziemy sobie w tym miejscu, proszę bardzo, pyk. Tutaj sobie zrobimy takie schodki, skoczymy tam na te schodki. I tu mamy przycisk interakcji R, przytrzymujemy. Jesteśmy w sekretnym pokoiku i w tym sekretnym pokoiku musimy sobie podejść w to miejsce i czekamy. Ereczka. Przytrzymujemy ereczkę i za chwileczkę będziemy utrzymywać zarąbistą ilość punktów doświadczenia. Jak zarąbistą? No sprawdzamy. 48, 600, 670, 900, 1000, 1600. I przypominam, że jestem solo 2200 po krótkiej chwili. No i wszystko się pięknie ładuje. Znowu 1000, kolejny 1000. Jeżeli wejdziecie tutaj w dwie osoby albo więcej, może będzie lepiej, kto wie. No i teraz wypadałoby się wrócić w to miejsce i rozpocząć tę całą akcję na nowo. Udanego ekspienia, trzymajcie się, pozdrawiam was, cześć.